Co to się dzieje nad moim domkiem? Podziwiacie?
Piękne.
Mm. Mm, mirabelki. Ojejku, witajcie mili goście w moim ogródku. Jejku, jeszcze się tu poplamiłam. Ekstremalne warunki, bo chciałam nagrać filmik właśnie w ogrodzie. Przed chwilą nazbierałam kwiatków do pracowni i do naszego saloniku.
No i zaczęło padać, mimo że prognozy wcale na to nie wskazywały. A ja już tu sobie wszystko przygotowałam, więc nawet kawkę sobie zrobiłam, bo zapraszam Was do ogrodu na kawkę. I nawet tutaj mam w kieszeni ciasteczka, bo <laughs> my tu się spotykamy, wiecie, żeby spożywać mannę Słowa Bożego. No i podobno ta manna smakowała jak ciasteczka z miodem, więc mam tu jakieś pszenne ciasteczka. Miodu już nie zdążyłam zabrać, bo, bo zaczęło padać, więc <laughs> chciałam się szybko streścić w nadziei, że może przestanie. Ale widzę, że tutaj po prostu wbrew prognozie pogody będzie padać trochę, ale mam nadzieję, że jakoś przetrwamy tam. Zabezpieczyłam parasolem mój aparat. Sama też siedzę pod parasolem. Tutaj mam towarzyszy oczywiście, którzy się interesują tutaj tym, co się dzieje. No i tak, zapraszam Was na popołudniową kawę. Kawę z mleczkiem czy z pianką. No i dzisiejsze czytania, ojej, zaczyna mocniej padać, ale mam nadzieję, że jakoś przetrwamy. Wiecie, czasami są warunki trudne. E, więc tak, zaczynamy od pierwszego czytania. To jest dzisiaj z pierwszego listu do Tesaloniczan. E, dosyć krótki fragment i myślę, że przeczytamy go właśnie z tego komentarza żydowskiego Davida Sterna. Jak mi się uda wszystko tutaj ogarnąć, jedną ręką <laughs> parasolka, drugą ręką tablet, a jeszcze by się przydała trzecia do kawy, a czwarta do odganiania tutaj towarzyszy. <laughs> Co, też chcesz się czegoś dowiedzieć, tak? Z listu do Tesaloniczan? Dobrze, przechodzimy na drugą stronę kamerki i czytamy list do Tesaloniczan. I mamy ten fragment z listu do Tesaloniczan. O miłości do braci nie potrzebujemy wam pisać, bo was samych Bóg pouczył, aby kochać się wzajemnie i rzeczywiście kochacie wszystkich braci w całej Macedonii. Ale zaklinamy was, bracia, czyńcie to tym usilniej. Postawcie też sobie za cel, aby żyć spokojnie Pilnować swoich obowiązków i własną pracą zarabiać na chleb, jak, tak jak wam mówiliśmy. I tutaj jest jeszcze dwunasty werset, który już, którego już dzisiaj nie ma w czytaniach, ale w kontekście on bardzo jest ciekawy. Wtedy wasze życie, wasze codzienne życie zyska uznanie ludzi z zewnątrz i od nikogo nie będziecie zależni. <laughs> Święty Paweł takie ciekawe tutaj wskazówki też podaje, że, że nie tylko mamy miłować braci, tak, kochać się wzajemnie, żeby to czynić i tym usilniej, tak, że ta miłość ma być, <laughs> ma wzrastać. Tutaj ogarniam rzeczywistość dookoła. O. <laughs> Także mamy kochać się wzajemnie i, i mamy też pracować, tak? Aby żyć spokojnie, pilnować swoich obowiązków i własną pracą zarabiać na chleb. <laughs> Wtedy nasze codzienne życie zyska uznanie ludzi z zewnątrz i od nikogo nie będziemy zależni. Zobaczcie, święty Paweł uważa, że to jest też ważne, tak? <laughs> Żeby nie być zależnym od nikogo, żeby pracować po prostu na swoje utrzymanie. I dzisiejsza Ewangelia według świętego Mateusza, bo będzie jak w przypadku człowieka, który zamierzając na jakiś czas opuścić dom, powierzył swój majątek sługom. Jednemu dał pięć talentów. <laughs> To nie mogę wskazywać, bo kotek się tu bawi ze mną. No. Jednemu powierzył pięć talentów i tutaj David Stern pisze, że to jest równowartość stuletnich zarobków. I wyjechał. Ten, który otrzymał pięć talentów, od razu poszedł, zainwestował je i zarobił następne pięć. Podobnie i ten, któremu dano dwa, zarobił następne dwa. Ale ten, któremu dano jeden talent, poszedł, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze swego pana.
Po długim czasie wrócił pan owych sług, aby się z nimi rozliczyć. Ten, który otrzymał pięć talentów, wystąpił, przynosząc następne pięć. <laughs> e, I co dalej? Jejku. E, następne pięć. E, I rzekł: Panie, dałeś mi pięć talentów. Mm. Panie, dałeś mi pięć talentów, a oto zarobiłem kolejne pięć. I Pan powiedział do niego: wyśmienicie, jesteś sługą dobrym i godnym zaufania. Byłeś wierny przy niewielkiej sumie, więc powierzę ci ogromną sumę. Chodź, miej udział w szczęściu swego Pana. Również ten, który otrzymał dwa talenty, wystąpił i powiedział: Panie, dałeś mi dwa talenty, a oto zarobiłem kolejne dwa. Jego pan powiedział mu: wyśmienicie, też powiedział wyśmienicie. <laughs> Jesteś sługą dobrym i godnym zaufania. Byłeś wierny w małej sumie, więc powierzę ci ogromną sumę. Chodź, miej udział w szczęściu swego pana. I wystąpił ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym, żniesz tam, gdzie nie posiałeś, nie posadziłeś, zbierasz tam, gdzie nie posiałeś. Słucha. <laughs> e, bałem się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Proszę, weź, co do ciebie należy. Zobaczcie, bał się. Bał się. Niegodziwy zły sługo, powiedział jego pan. Wiedziałeś zatem, prawda, <laughs> że, że żnę tam, gdzie nie posadziłem i zbieram tam, gdzie nie posiałem. Co jest oczywiście kłamstwem, prawda, bo posiał ten jeden talent w tego człowieka, więc mógł się, miał prawo spodziewać się jakichś owoców. Wiedziałeś zatem, tak, że, że żnę tam, gdzie nie posadziłem i zbieram tam, gdzie nie posiałem. Powinieneś więc złożyć moje pieniądze u bankierów, tak abym, gdy wrócę, miał przynajmniej odsetki od mojego kapitału. Zabierzcie mu ten talent i dajcie temu, który ma dziesięć, bo każdemu, kto coś ma, będzie dane więcej, także będzie miał więcej niż dosyć. Lecz każdemu, kto nie ma nic, będzie zabrane nawet to, co ma. Co się zaś tyczy tego bezużytecznego sługi, wrzućcie go w ciemność, tam, gdzie ludzie będą jęczeć i zgrzytać zębami.
No niestety. Niektórzy mówią, że no uczynki się nie liczą, bo jesteś zbawiony, prawda? A tutaj widać, że jednak liczą się uczynki tego człowieka. Czy on faktycznie pomnożył ten talent, czy, czy może go zakopał? Co myślisz, Tofik? <laughs> Jejku, ale się rozpadało. No Panie Boże, czy naprawdę musi teraz tak padać akurat, jak ja nagrywam. No ale nic, jakoś, jakoś postaram się dokończyć. Już nie będę zmieniać miejsca pobytu, bo rozważałam, czy wrócić na stryszek, czy nie. A już zostaniemy tutaj, bo jeszcze mam tylko kilka myśli, które sobie zapisałam odnośnie tych czytań dzisiejszych. Wszystko mi się po, poprzekręcało. <laughs> Ekstremalne warunki, docencie to. Docencie, docencie. <coughs> Przepraszam. E, więc tak, e, w tym pierwszym czytaniu w liście do Tesaloniczan mm, widać, jak Paweł zwraca uwagę na takie małe rzeczy, a ja zwracam też uwagę na to czytanie, ponieważ przygotowuję się do rekolekcji, do mojej katechezy na temat małych rzeczy, na temat ciasnej bramy. I tutaj e, święty Paweł zwraca uwagę na takie zwykłe, codzienne życie, na spokój, na, na wypełnianie swoich obowiązków, na pracę własnymi rękami, tak? Ale też mówi o tym, że trzeba się coraz bardziej doskonalić, czyli my nie możemy zasiadać na jakichś laurach, tak? Bo już, już coś nam się udało, już, już opanowaliśmy jakieś tam nasze umiejętności, jakieś obowiązki nam udaje się spełniać. Ale święty Paweł mówi, że mamy się doskonalić. I też tak sobie myślę o tym doskonaleniu, że czasami zdarza się nam chrześcijanom czy katolikom, wiecie, przeżyć jakieś nawrócenie, mieć jakieś sukcesy w wierze, I czasami jest tak, że ktoś zdarza się opowiada ciągle to samo świadectwo, tak, że coś tam przeżył kilkanaście lat temu i ciągle to opowiada i opowiada, a tu by się przydało, żeby, żeby to jego doskonalenie się przynosiło ciągle nowe i nowe świadectwa, tak, żeby, bo doskonalenie polega na tym, że coś się dzieje, tak, coś się zmienia na lepsze. <laughs> Więc nie możemy ciągle opowiadać tego samego świadectwa, powinno być nas stać <laughs> na to, że to świadectwo jest coraz to nowe. My czasami na naszych grupkach dzielenia zadajemy sobie takie pytanie, co Pan Jezus uczynił dobrego ostatnio w Twoim życiu, tak? Co, co Ci się wydarzyło, co zauważyłaś? Um, I tak, i to trzeba właśnie być takim czujnym i e, czujnym i wrażliwym na Boże działanie, na, na te Boże podszepty, tak? Kiedy Pan Bóg mówi w sercu, no wiesz, to by należało poprawić, albo idź w tym kierunku, albo tego się wystrzegaj. I, i kiedy my idziemy za tym Bożym głosem, to rzeczywiście zaczynamy przynosić dobre owoce. I tutaj w dzisiejszym czytaniu, w dzisiejszym psalmie, pierwsza, pierwszy wers tego psalmu jest: śpiewajcie Panu pieśń nową. Czyli to też mi się tak świetnie łączy z tym pierwszym czytaniem. Właśnie, że miejcie zawsze w zanadrzu nowe świadectwo do, do przekazania, nie to stare sprzed kilkunastu lat, kiedy coś tam przeżyliście kiedyś na jakichś rekolekcjach, ale niech to będzie ciągle nowe świadectwo. O, widzę, że ktoś tam <laughs> z domku wychodzi. I co tu jeszcze? Odnośnie tego, tej przypowieści o, o talentach, zwróciłam uwagę dzisiaj na to, że, że ten sługa, który miał jeden talent, mówi o tym, że on się bał tego Pana, dlatego zakopał ten talent. A w innym miejscu w Piśmie Świętym Słowo Boże mówi, że kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości.
I kiedyś tak się zastanawiałam właściwie dlaczego. No, przecież lęk to jest coś chyba normalnego, naturalnego, że człowiek się boi różnych rzeczy, obawia się, ciągle coś tam mu zagraża, to choroba, to jakieś zewnętrzne sytuacje, czy w pracy, czy, czy w świecie, czy <laughs> nawet w polityce. Wszystko ma wpływ na człowieka, który jest właściwie taką istotą kruchą, słabą. I teraz tutaj Pan Bóg mówi, że kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. Czyli tu widać po tym człowieku, który dostał ten talent, że on bał się, bał się, że, że coś straci, tak? Że jak zacznie obracać tym talentem, to może, no bo czasami tak jest, że obracasz mm, jakimiś zasobami, czasami możesz coś stracić. Potem znamy historię, myślę, ludzi, którzy potrafili zbankrutować całkowicie, później znowu wracali, zakładali jakąś nową firmę, no ale to wszystko żyło, to wszystko było w ciągłym obrocie. I tak samo jest też z oddawaniem siebie samego, tak? Czasami inwestujemy w jakąś przyjaźń, która nie przynosi owoców, a wręcz po iluś tam latach czujemy się zdradzeni, oszukani, ale nie załamujemy się, tak? W dalszym ciągu mamy otwarte serce, może gdzie indziej <laughs> zainwestujemy te nasze zasoby, te nasze uczucia czy przyjaźń. Jeżeli boję się o te moje zasoby, tak, boję się komuś, do kogoś wyciągnąć rękę, czy, czy komuś pomóc, czy z kimś nawiązać relację, bo boję się, że będę zraniona, no to tak naprawdę mm, zamykam się w sobie, tak? Myślę o sobie, myślę o swoim bezpieczeństwie, tak jak ten, który zakopał ten talent, bo Pan przyjdzie i wiecie, on puścił talent w ruch i może jakoś tak mu nie bardzo wyszło, może by mu tam tylko trochę się pomnożyło, więc lepiej po co się wysilać, to ja sobie siądę na kanapie, a talent zakopię. I um, ten lęk to mi się właściwie kojarzy z egoizmem, no bo myślę tylko o sobie, tak? Myślę o tym, żeby, żebym ja była bezpieczna, żeby te moje zasoby nie uszczuplały, żeby było tak, jak jest, żeby się <laughs> nic nie zmieniało, tak? Znowu taka konserwa, brak życia.
I widzimy, że, że ten człowiek, który ze strachu zakopał talent, właściwie trafił w jakieś straszne miejsce, tak? Pan Jezus opisuje, że tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, więc musi to być naprawdę jakieś tragiczne zakończenie tej działalności, tak, jakiejś człowieka w tym rozumieniu, że tego pobytu tutaj na ziemi, kiedy możemy jeszcze te talenty pomnażać, kiedy możemy czynić dobro. I e, niesamowite jest to, że, że pomnażanie talentów to jest taka współpraca z Panem Bogiem. I to jest wspaniałe, że można być właśnie takim narzędziem w rękach Bożych. Przypomina mi się zawsze, przypominają mi się te słowa, kiedy Pan Bóg do jednego z proroków mówi, ma jakąś tam misję do wypełnienia i mówi, no kogo by tu posłać, kto by nam poszedł? I wtedy ten prorok się zgłasza, mówi, oto ja, poślij mnie. I, i taka gotowość do tej współpracy z Bogiem jest czymś naprawdę wspaniałym, pięknym i te owoce sięgają aż do wieczności. I Pan Bóg mówi, zobaczcie, jak pięknie mówi do tych ludzi, którzy pomnożyli swoje talenty. Doskonale, prawda? I do tego, który te pięć talentów pomnożył, mówi doskonale, z wykrzyknikiem, pewnie jeszcze kapslokiem. I do tego, który pomnożył te dwa talenty, też mówi doskonale. Mm. I co tutaj, wiecie, taki przykład jakiś naj, naj, najprostszy, jaki mi przychodzi do głowy. Co to znaczy ukryć jakiś tam talent, tak? Załóżmy, potrafię piec ciasto, tak? Wiem, bo kilka razy upiekłam i świetnie mi się udało. Wszyscy bardzo chwalili. No ale ja tak zaczynam ukrywać ten talent, no bo skoro umiem piec, no to może jeszcze ludzie będą oczekiwali, jacyś tam moi przyjaciele czy rodzina, że ja będę jakieś ciasta im piekła, tak? Nie. Będę udawać, że nie, mi tam ciasto nie wychodzi, ja nie umiem. Chociaż wiem, że umiem, prawda? To jest no, taki mikro przykład tego, że ktoś ukrywa swój talent, ponieważ nie chce go używać, nie chce się przy nim trudzić. Woli udawać, że nic nie umie, że ma dwie lewe ręce, tak, prawa jak lewa, a lewa jak proteza. <laughs> I nic nie muszę robić, tak, nie mam tego talentu, absolutnie.
Więc tak, zamykam się, cokolwiek by to było, to nie chcę ubogacać, tak, mojego otoczenia, nie chcę ich karmić, w cudzysłowie, tak, mogę karmić kogoś swoimi różnymi talentami, to niekoniecznie musi być jakiś taki fizyczny talent konkretny, to mogą być jakieś talenty recytatorskie, <laughs> tak, czy śpiewacze, czy inne. Nie pójdę do diakonii muzycznej, bo nie będę chodzić na próby. Wiem, że mam piękny głos, Pan Bóg mi dał mocny, silny, czysty głos, słuch absolutny, prawda? Ale nie, nie będę się wysilać, bo, bo po co? <laughs> No, także słuchajcie, takie moje refleksje, film może nieudany, <laughs> bo w deszczu cały czas tu pada. Kawa mi wystygła kompletnie, pójdę do domu, sobie podgrzeję, bo nie lubię zimnej kawy. Nie wiem, czy coś z tego skorzystaliście dzisiaj. <laughs> W każdym razie tak, takie zwrócenie uwagi na małe rzeczy i też na czyny. Bo nasi bracia protestanci lubią mówić, że, że, że czyny się nie liczą, liczy się wiara. Nie uczynki, tak? Żebyś się nie chlubił. No ale ja nie muszę się chlubić. Ja mogę piec ciasto, karmić bliźnich, tak? Jakieś ciasteczka, ktoś przyjdzie, tu pachnie w domu ciasteczkami. Mogę nakarmić moich bliźnich, podnieść ich ducha. Nawet, tak? Bo, bo to wszystko jest powiązane. Ciało się raduje, duch się też unosi, <laughs> podniebienie jest zadowolone. Tak jak ojciec Schneider, nagrywałam filmiki na mój kanał o tych ucztach miłości, tak? Że ojciec Schneider nie tylko zapraszał gości na ten Lord's Day, kiedy się rozważa Słowo Boże przed niedzielą, ale też zawsze coś dla nich upiekł, zawsze coś tam, jakaś pieczeń była i, i zapach ciasta <coughs> się unosił. Więc i, i, i mówi, że świadectwa z tego, z tej uczty takiej nie tylko duchowej, ale też fizycznej były, były bardzo piękne. Więc, więc tak, liczą się również uczynki, bo gdyby tak nie było, to Pan Jezus by nam tej opowieści, tej przypowieści nie powiedział, nie opowiedział, prawda? <laughs> Dobrze. Trzymajcie się z Bogiem. <laughs> Mam nadzieję, że u was nie pada, bo na Kaszubach ciągle pada. No miało nie padać, naprawdę sprawdzałam prognozę i dlatego tu wszystko sobie przyniosłam, a to niestety niespodzianka.
Mam nadzieję, że to będzie taki symbol łask, deszcz łask. <laughs> Niech do Was przyjdzie, niech spadnie na Wasze pola, na Wasze zasiewy, na Wasze łąki, ogrody. Z Bogiem, trzymajcie się, pa pa.